Dzień dobry. Nazywam się Diego. Jasiu, czy jak się nazywa ten żółtodziób? Prowadzący kanał Bądźmy Poważni pojechał kupić golfa od Niemca. Gadał coś o memach z Januszami i Volkswagenami. Nie obchodzi mnie to. Ważne jest to, że chwilowo go zastępuję. Także czekając, aż ten melepeta wróci, odpalamy intro i oglądamy memy o najlepszej grze, jaka powstała w historii. Zapraszam.
Jak to jest, że są gry, które mają być mega, ultra, giga hitami i stają się zapomniane po miesiącu, a 20-letnie gry z przestarzałą grafiką i archaicznym sterowaniem są wciąż pamiętane, są wciąż ogrywane, a cała ich fabuła przerabiana na memy? No bo naprawdę, są po prostu takie gry komputerowe, które ze względu na swoją zajebistość i niepowtarzalność w czasach, kiedy się ukazywały, stają się w naszych głowach ponadczasowymi klasykami, jak wciąż genialne GTA San Andreas. A jeśli dołożymy do tego polski dublaż, czyli rzecz nieczęsto spotykaną w grach 20 lat temu, to serio, jeśli kiedyś w coś takiego graliśmy, to zapisuje się w naszych głowach. Ja do teraz jestem w stanie rzucać tekstami z Zeusa Pan Olimpu.
Więcej dowiesz się o człowieku po godzinie gry niż po roku rozmowy.
No ale dzisiaj czas na innego klasyka. Grę tak memiczną, że może z nią konkurować chyba tylko wspominane San Andreas. Jest to oczywiście Gothic, gra niemieckiego studia Piranha Bytes. W tytule tym wcielamy się w bezimiennego chłopa, który został zesłany do kolonii karnej za bliżej nieokreślone występki. No i wszystko byłoby spoko, gdyby nie fakt, że kolonia ta otoczona jest magiczną barierą, z której nie da się wyjść, więc stanowi swego rodzaju odrębny od zewnętrznego świat, gdzie kolonia podzielona jest na różne grupy, a ze światem zewnętrznym handlujemy bryłkami rudy, która jest w tym świecie podstawowym surowcem. Masz więc do wyboru albo zostać kopaczem rudy i grzecznie zasuwać w kopalni, albo też zacząć kręcić dymy, wbijać expa i zdobywać rudę na własny użytek, za którą kupisz sobie jakieś ładne ciuchy, oczywiście najpierw wypowiadając kwestię pokaż mi swoje towary. No właśnie, szkoda, że w Gothicu nie można z powrotem odzyskać od handlarzy części wydanej waluty w grze, ale za to w życiu realnym jest to jak najbardziej możliwe. Przedstawiam Wam serwis cashbackowy Letyshops, dzięki któremu taniej zrobisz zakupy przez internet. Letyshops to zaufana firma bardzo przydatna, gdy chcesz zrobić zakupy w internecie. W Polsce ma zarejestrowanych już prawie milion użytkowników. Po zrobieniu zakupów używając Letyshops otrzymujesz na swoje konto odpowiedni procent zwrotu tych pieniędzy i podkreślam, pieniędzy, nie żadnych kuponów rabatowych czy innych talonów. Możesz te pieniądze normalnie wypłacić na PayPala czy konto bankowe. Rejestracja w serwisie jest bajecznie prosta. Na stronie możesz zobaczyć ogromną ilość sklepów, w których zrobisz tańsze zakupy wraz z procentem pieniędzy, które zostaną Ci zwrócone za te zakupy.
Na pierwszej stronie zawsze będziesz miał wymienione gorące okazje, gdzie możesz zyskać kilkukrotnie więcej zwrotu niż zwykle. Oczywiście jeśli jesteś wygony tak jak ja i nie chce ci się przeglądać całej tej listy, a sklepów tych jest ponad 3000, więc jest co przeglądać, to polecam Ci zainstalowanie wtyczki do przeglądarki, która automatycznie podpowie Ci o kwocie cashbacku, jak również wyrysuje, jak zmieniały się ceny w przestrzeni ostatnich tygodni. To bardzo przydatna funkcja do przemyślanych zakupów. W tym roku wypadają siódme urodziny Letyshops i wcale nie mówię tego, żebyście teraz śpiewali 100 lat. Ich siódme urodziny to doskonała okazja na zrobienie jeszcze tańszych zakupów. Z okazji urodzin w dniach 24-30 maja będą pojawiały się 5, a nawet 10-krotnie większe cashbacki w wybranych sklepach. Przypominam również, że dla wszystkich nowych użytkowników przez 7 dni od rejestracji jest aktywne konto premium, które zwiększa stawkę cashbacku aż o 30%. Więc nie czekaj, jeśli nie masz jeszcze konta, zarejestruj je, jak również zainstaluj w przeglądarce wtyczkę Letyshops i rób zakupy taniej w internecie. Link do rejestracji, jak również wtyczki do przeglądarki znajdziesz oczywiście w opisie. Ze świata oszczędzania PLN-ów wróćmy do świata wydawania magicznej rudy. Nie wiem, kiedy po raz pierwszy usłyszałem o tej gierce, ale pochwalę się, że jestem dumnym posiadaczem wydania Ekstra Klasyki, które niestety nie chodzi mi już na moim kompie, więc musiałem specjalnie kupić na Steamie aktualną wersję, żeby nagrać jakikolwiek gameplay w tle i sobie troszeczkę ten tytuł odświeżyć. Zachowała mi się również gazetka o grach z czerwca 2002 roku. Boże święty, to było 19 lat temu. W numerze tym jest fascynująca recenzja Gothica, gdzie dowiemy się na przykład, co oznacza nazwa Gothic oraz jakiego musisz mieć kompa, żeby uciągnąć gierę. Możecie się śmiać, ale na moim Pentium 2 400 MHz i 64 MB RAMu musiałem grać na wyłączonej kopule, bo mi lagowało. W ogóle niezłe szmulki na obrazku promującym tytuł, ciekawe jak wyglądają w rzeczywistości.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Ta, chyba można by tu zrobić mema ona na fotce na Tinderze versus ona jak spotkacie się na randce. W numerze oprócz poradnika do ery futbolu 2002 mamy również ściągawkę, jak zacząć grać w Gothica. W czasach przed internetem takie gazetki serio były przydatne, bo jak grałeś na pożyczonej od kolegi z bazaru porysowanej płytce, to niekoniecznie łatwo było samemu wszystko ogarnąć. Na przykład te słynne sterowanie w Gothicu jest tak jakby, zabijecie mnie, upośledzone. Nawet teraz chwilę zajęło mi przyzwyczajenie się do grania, ale mając z 10 czy tam 11 lat, to zabijały mnie ścierwojady, bo nie mogłem im z miecza wywalić luja ogłuszacza. W każdym razie fabuła Gothica w dużym skrócie polega na tym, że gramy gościem, który na początku biega w samych kalesonach, potem w dobrej zbroi, najpierw wali zardzewiałego miecza, a potem już z lepszych oręży.
Kolega jest akurat Knightem, to on wali z Aksa, a ja jestem druidem i walę z różdżki.
Są trzy bractwa, do któregoś można się dołączyć, no ale i tak mamy zostać bohaterem, który uratuje świat zamknięty pod kopułą.
Gothic bardzo szybko stał się grą kultową w naszym kraju. Zadziałały tutaj trzy czynniki, czyli duża dostępność tej gry, dzięki czemu działa ona nostalgicznie na nasze umysły, trudna rozgrywka oraz polskie tłumaczenie. Mówiąc trudna rozgrywka, to aż chciałoby się powiedzieć:
Kiedyś to było, kurwa, ale kiedyś było.
teraz odpalasz jakąś nową grę i masz samouczki, podpowiedzi co robić, jak bić oponentów, sama nuda. Gothic stawia wyzwanie przed graczem i wykonanie każdego kolejnego kroku w przód jest naprawdę cholernie satysfakcjonujące, bo wymaga od nas myślenia i kombinowania co robić. Duża dostępność z kolei, no cóż, w Gothica grał niemalże każdy. Każdy chociaż przez chwilę, tak jak i ja, gdy odpaliłem tę gierkę. Ciupało się powoli z pomocą kolegów, żeby iść naprzód, zajadając się przed kompem maczugami oraz popijając liftem jabłkowym. Każdy wspomina takie chwile cieplutko. Trzecia rzecz, która ma wpływ na memiczność tej gry, to polskie tłumaczenie. Słysząc tytuł Gothic, ciężko sobie w ogóle wyobrazić, żeby ta gra nie była po polsku, no posłuchajcie innych języków.
En el nombre del rey Robert II, portador del cetro de Varán, sentencio a este recluso a...
¡Alto! Recluso.
Jest to bardzo niekomfortowe. W poprzednim odcinku gadałem o memach z filmu Asterix i Obelix Misja Kleopatra, gdzie tłumaczyłem, że to właśnie polski dublaż zrobił dużą robotę i nie inaczej jest w przypadku gry Gothic. Charakterystyczny głos Jacka Mikołajczaka jako bezimiennego, czy reszty obsady, jak na przykład Jacka Kopczyńskiego czy Gruchy, to coś, co wchodzi naprawdę bardzo głęboko w głowę. Ale właśnie od kiedy możemy zacząć mówić o memach z Gothica? Skierowałbym tutaj swój wzrok na YouTube i pierwsze przeróbki. Dzięki sporemu fanbase'owi gra dostała dużo modów, głównie niemieckich, jak i tych ze wschodniej Europy, dzięki czemu można było nagrywać rzeczy poza gameplayem.
Ninguna fiesta sin Crazy Frog.
Pierwsze takie przeróbki zaczęły powstawać w roku 2007, natomiast ciężko bardzo jest określić, kto był pierwszą osobą, która wrzuciła coś podobnego do internetu. Tutaj na przykład macie temat z forum poświęconemu Gothicowi z 2007 roku, gdzie niejaki Bury jest bardzo zainteresowany, jak można robić śmieszne filmiki z Iwoną. Powiedziałem, że ciężko jest określić, kiedy powstała pierwsza machinima, ponieważ możecie o tym nie wiedzieć, ale w 2007 roku YouTube nie był jeszcze takim filmowym monopolistą tak jak teraz i część filmów ludzie wrzucali na przykład na nieistniejący już Google Video. Jeśli mielibyśmy uznać jakiś film za początek, to byłby Gothic der Film, czyli film stworzony przez niemieckich fanów gry, opublikowany 20 września 2006 roku. Jest to po prostu opowiedzenie całej rozgrywki z przerywników filmowych bez gameplayu. Według fanów pierwszą taką najsłynniejszą machinimą z Gothica jest Gothic Prawdziwa Historia, odcinek pierwszy, pojawienie się Burego Zenka, gdzie autor, używając gameplayu i Iwony, opowiada jakże ciekawą historię. Ten film miał premierę we wrześniu 2010 roku.
Że też W11 musi mnie odprowadzać. Wolałbym kryminalnych. A to co kurwa?
Sędzia Anna Maria Wesołowska.
Oprócz samej Iwony tworzono trochę bardziej skomplikowane dzieła, które wymagały od twórcy dobrego ustawienia kamery, poruszania się postacią, kodów, czy czasem nawet ingerowania w kod gry. Tak powstawały tak zwane machinimy, czy jak ktoś tam woli, machinimy. Ja akceptuję obydwie wersje wymowy, bo jak byłem mniejszy, to nie wiedziałem, jaka jest poprawna. W sumie dalej nie wiem. Jeden z moich widzów, Szybek, podesłał mi listę najpopularniejszych polskich twórców machinimy, gdzie tymi najsłynniejszymi są Milo oraz Jakub Gil. Chłop na swoim kanale wrzucił 10-minutowe podsumowanie polskich machinim, polecam sobie obadać, bo serio, jak się to obejrzy, to tak jakby się obejrzało wszystkie.
Niech będzie pochwalony nasz Pan Śniący. Amen.
Zaczęły również powstawać sklejanki, czyli przeróbki Gothica używając samych głosów z gry bez Iwony czy wrzucania innych dźwięków.
Śmiesz tak po prostu tutaj wmaszerować i zawracać mi dupę? Dlaczego myślisz, że potrzebuję twoich usług?
Jestem pojebany.
No, to się może przydać.
Oczywiście machinima to przede wszystkim bardziej komediowe filmiki, które mają bawić oglądającego, ale są ludzie, którzy zaczęli tworzyć nawet horrory z Gothica i wiem, jak to zabrzmi, ale serio, to jest dobre.
Znalazłem! Mam go! Znalazłem! <laughs> Tak.
Kolejny renesans nastąpił w roku 2019, kiedy to wspominany Milo rozpoczął modę na przeróbki polegające na podkładaniu głosów z Gothica pod zupełnie inne filmy.
Witaj, piękna nieznajoma. Czy mogę tutaj dostać także wyjątkowe towary? Tu jest napisane coś o alchemii.
I cóż, trzeba przyznać, że momentami pasują jak ulał. Jednym z najsłynniejszych kanałów w tej tematyce jest Gothic Przeróbki.
Chodź za mną, zaprowadzę cię do świątyni. W tych salach kryją się dawne tajemnice.
Co tu robisz?
Te inskrypcje i freski wskazują na bardzo starą cywilizację.
Można by pomyśleć spoko, w końcu co jeszcze można o Gothicu wymyśleć, aż w kwietniu 2020 roku pojawił się Gothic Bot, czyli program, który dzięki użyciu sztucznej inteligencji syntezuje mowę, używając głosów aktorów z gry.
Mądre to kurna mądre.
No ale widzisz.
Cup kurna, dej dwie bryłki jeszcze.
Bagienne ziele będziesz palił.
Jasne, a co?
Od kogo bierzecie ziele tera?
Z takiego źródełka.
Póki co jest to wersja zamknięta, więc nie każdy ma do niej dostęp. Okazuje się, że Bezimienny albo Diego będą czytać pasty czy inne klasyki internetu. Po prostu jedno wielkie wow, że 20-letnia gra jest tak kochana przez swoich fanów i dostaje tak zajebiste rzeczy. Słuchanie, jak Stonoga wyzywa Ziobro głosem Hagena, to naprawdę niezły mózgotrzep.
Coś się popsuło i nie było mnie słychać. No powtórzę jeszcze raz. Wynik negocjacji ze zbuntowanymi chłopami to jest jakaś porażka. Ja myślę, że to chłopskie, kurwa głupie społeczeństwo. Te kurwa banda imbecyli, która przyłączyła się do tego karakana Onara.
Hej, ty!
To jest jakieś nieporozumienie.
Hej, co słychać?
Jestem naprawdę ciekawy, jak rozwinie się Gothic Bot, bo już po kilku miesiącach sztuczna inteligencja działa naprawdę dobrze i na pierwszy rzut ucha można pomylić się z prawdziwością. Jak już zauważyliśmy, Gothic ma całą rzeszę fanów, powstają mody, polscy fani nagrali nawet film na podstawie gry. Mimo 20 lat na karku, tytuł ten jest wciąż żywy w sercach i umysłach graczy. Jestem ciekawy, co jeszcze nowego wymyśli ten jakże kreatywny fanbase. Do widzenia Państwu.
Strasznie trudna jest gra. Dla początkujących graczy to ona jest naprawdę trudna.
I na koniec, żebym nie zapomniał, przypominam o linkach do rejestracji w Letyshops oraz wtyczce do przeglądarki.